Wszystkim, witam Was na kanale Świat Zwierząt. Przedstawię Wam teraz moje zwierzęta. Niestety moich dwóch piesków nie mam jak przedstawić, bo są na dworze. A więc to są moje rybki. Będzie trzeba im zmienić, jak widać, filtr, ale na razie jest święto, więc twierdzę, że zrobię to jutro lub pojutrze. To jest mój królik Daisy. To jest mój piesek Ozzy. I zaraz pójdę do Kukiego i Azorka. To jest Azorek właśnie. A to jest Kukiś. Chwilkę, wyłączę wam światło. To jest on. A teraz pokażę wam karmę rybek. I ogólnie piesków. A więc to jest pierwsza karma dla ryb. Ją dostaliśmy od pani. Chwilkę. Od której kupowaliśmy ryby. I tak to wygląda. To jest druga karma. To są właśnie takie granulki, zaraz wam je pokażę. I ją też dostaliśmy od tej pani. Tak wygląda ta karma. To jest karma dla glonojadów. O, takie coś. I ją za to e, kupiliśmy. A teraz następna karma. To jest taka karma. O Jezu. No i to jest ogólnie dla rybek. A to jest antybiotyk dla ryb. On jest akurat najtańszy z wszystkich rzeczy, bo kosztował tylko siedem złotych. I on jest niebieski i jego się wlewa do wody. Zresztą e, pokażę Wam kiedyś. Tutaj mamy karmę króliczka. I wygląda to tak. To nie jest karma z Vitapolu, ale on, wiem, czytałam skład i ona jest z bardzo dobrej firmy. I nie jest też zoologicznego. E, pytałam się pani, czy... Przepraszam za to, ale pytałam się ogólnie pani, gdzie kupowała rybki i ona powiedziała, że od hodowcy, więc uwierzyłam jej w to i je kupiłam. Mój królik e, też jest od hodowcy. Ogólnie pieski, które mam, raczej dostawałam i nie za bardzo wiem, skąd one są. Ozzy je ogólnie Active Pet, ale on musi to jeść, bo ma zlecenie od weterynarza, że ma to jeść, bo po prostu no od innych karm się źle czuje. A i pokażę Wam jeszcze taką y, dla ryb watę. Znaczy nie watę, tylko taką, no zaraz zobaczycie, takie coś do filtra. O, i to jest właśnie to. To jest takie coś. Tylko nie wiem, jak to nazwać, naprawdę, przepraszam, ale takie coś. Nie pamiętam, jak to się nazywało, więc wam nie powiem. No i to będzie na tyle. Papatki!